Chodzę po mieście, aż ktoś do mnie zagada. Cześć.
Cześć, Janeczku.
Cześć. A co robicie teraz? Co idziecie? Gdzie?
Wracamy ze sklepu plastycznego i odprowadzam kolegę na koncert.
Plastycznego?
Plastycznego. Malowanie, rysownictwo.
Rysownictwo.
Ja w tym siedzę głębiej i kolega się przeprowadził, więc pokazywałam mu w Warszawie fajny sklep plastyczny.
A, ale kiedy? Kiedy pan...
2 dni temu.
2 dni temu. Idziecie koncert?
Koncert od mojego kolegi nazywa się Zelarat.
Aha.
To jest generalnie death metal w Topoku.
Aha.
Teraz o godzinie 18. Za godzinkę.
O.
Za darmo.
Za darmo?
Polecam.
Okej.
Dobra, a ty malujesz, coś robisz takiego kreatywnego? Albo grasz na czymś?
A no, jak kiedyś grałem.
O!
Grałem w gitarze.
O!
Ale dawno temu, bardzo dawno temu.
O!
Ja grałem właśnie elektronicznie. Amerykański rock.
Beatlesów, coś w stronę Queenów, czy coś nowszego.
Nie, ja stawiam bardziej Alice Cooper, coś w stylu Slasha, Gansi.
Ja nie kojarzę to. Ale pan gra gitarze też? Czy grasz co?
Tak, generalnie właśnie na gitarze elektrycznej i na basie.
Instrument? Hmm? A bas?
Tak.
A pani nie idzie? Pani...
Ja maluję. Maluję, rysuję, tworzę raczej taką sztukę obrazową.
To fajnie, bo naprawdę nie mam talentu.
Ale to jest bardziej kwestia ćwiczeń niż talentu, bo jeżeli na przykład poświęcasz temu czas, po jakimś czasie zaczynasz łapać te proporcje.
Czyli... Mhm. Mhm.
Gadanie o talencie wychodzi z tego, że na przykład niektórzy malowali dużo jako dzieciaki, że w młodym wieku malowali, więc oni lepiej sobie wyćwiczyli rękę, a tak naprawdę to jest kwestia ćwiczeń i spędzenia godzin na ćwiczeniach.
Mhm. Czyli pani się tego malujesz, ćwiczysz.
Teraz zaczęłam właśnie, czekam aż się skończą wakacje, bo chodzę do szkoły.
W szkole? Jakie? Jakie szkoły?
Właśnie szkoła i uczę się akrylem malować.
Wow.
Chcesz coś zobaczyć?
Tak, chętnie. Wow, czekaj, to jest wszystko obraz?
Tak, to jest obraz. To coś tam będzie widać.
No dobra, wow. Pewnie bardzo długo malujesz.
Praktycznie staram się codziennie i też wyciągam ludzi na malowanie plenerowe. Tu jest świadek.
<laughs>
Dosłownie wczoraj jeszcze byliśmy na plenerze. Gdzie byliśmy?
O,
Tam chyba na Starówce.
Na Starówce.
Starówce.
Starówka, czyli tam Nowe Miasto.
Chyba to tam jest, jak to nazywa?
Barbakan?
Curie, Marie Curie, posąg jest.
A nie kojarzę, że tam jest na przykład, tam Barbakanem się... Dobra.
Nie wiem, co to jest. <laughs> No dobra, dzięki za rozmowę.
Miłego.
Dzięki bardzo. Miłego.
Miłego dnia.
Miłego.
Trzymaj się.
A ja cię chyba już tutaj drugi raz widzę.
Dzięki, pa. Naprawdę?
No.
No kiedyś na pewno spotkamy jeszcze raz. No miłego, pa.
Miłego jeszcze raz.
Trzymaj się. Miłego.